Kiril, gratuluję złotego medalu, bardzo dobra walka finałowa. W ogóle chyba cały turniej przeszedł po twojej myśli, tak jak sobie to wymarzyłeś.
Tak, dziękuję bardzo, po pierwsze dziękuję. Także bym chciał podziękować moim rodzicom, trenerowi, mojemu tacie, trenerom kadry bym chciał też bardzo podziękować, z którymi długo się przygotowywałem przez te pół roku też. No i turniej tak, oczywiście poszedł po mojej myśli, ponieważ pierwsze trzy walki wygrałem w pierwszej rundzie. Czwarta walka była też dla mnie 3-0, 5-0 znaczy się, więc no wszystko dobrze wyszło.
Plan taktyczny był ustalony właśnie bardzo dobrze. Wydawało mi się, że przeczytaliście swojego przeciwnika, że można było, wiedziałeś, jak z nim walczyć, krótko mówiąc.
Tak, dokładnie. Oglądałem jego walki tutaj na mistrzostwach i troszkę się tak pod niego przygotowałem.
Bardzo mocny sezon, bardzo dużo startów, teraz Mistrzostwa Europy, może mniej troszkę udane dla ciebie, ale wróciłeś tutaj w Sokółce naprawdę w dobrym stylu.
No tak, Mistrzostwa Europy tam troszkę się nie udało, ale myślę, że to tylko dodało mi doświadczenia, tak, i byłem tutaj bardziej zmotywowany na te Mistrzostwa Polski i na Mistrzostwa Świata w listopadzie.
Jak się czujesz w ogóle po całych startach, po tym całym półrocznym zmaganiach tutaj na ringach, nie tylko w Polsce, ale i za granicą?
Czuję się bardzo dobrze, uważam, że złapałem duże doświadczenie i że jakby moja klasa wyrosła, więc będę starał się przynosić medale.
Krótko mówiąc, doświadczenie procentuje. Walki z najlepszymi za granicą, zarówno jak i w Polsce, czujesz, że przynoszą odpowiednie efekty.
Dokładnie, dokładnie, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby walczyć nie tylko u siebie w kraju, ale też za granicą, żeby czuć się pewniej, bo tam też są inni zawodnicy, różne style, tak, więc
No to muszę podpytać troszkę, co będziesz robił teraz. Teraz jest niezbędny reset, odpoczynek i później powrót do boksu. Jak to będzie wyglądało?
tak, myślę, że teraz odpocznę z tydzień, może z dwa, żeby trochę nabrać sił, motywacji, tak, i po prostu lecieć dalej pełną parą.
Wcześniej wspominałeś o Mistrzostwach Świata, że już o nich myślisz, że już wiesz, że niedługo będą, bo te wakacje to pewnie szybko zlecą.
Tak, dokładnie, Mistrzostwa Świata już w listopadzie, więc tak naprawdę zostało niewiele czasu i no, będziemy się przygotowywać, żeby jak najlepiej tam wystąpić.
Serdecznie jeszcze raz gratuluję złotego medalu i trzymam mocno kciuki, będę bacznie obserwował, co tam wyprawiasz na ringach.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.